Cześć, witajcie w sadzie. Dzisiaj zaprezentuję pierwszy odcinek z nowej serii Od patyka do cydru. W serii, w której pokażę Wam, jak zbieramy zrazy, jak szczepimy drzewka, jak je sadzimy, jak prowadzimy je w pierwszych latach w mini szkółce, jak później sadzimy do miejsca docelowego, jak przyginamy gałęzie, no i jak zbieramy jabłka i jak robimy cydr. To będzie bardzo długa seria, zajmie długi okres czasu, ponieważ od patyku do pierwszego cydru może minąć kilka dobrych lat, ale myślę, że warto to pokazać na takim przykładzie. Na końcu powstanie z tego bardzo długi film, a na razie będą publikowane po kolei odcinki, krótkie odcinki z tej serii. Dzisiaj zaprezentuję Wam pierwszy odcinek, czyli pobieranie zrazów. A pobieranie zrazów rozpoczniemy od przygotowania narzędzi. Zaczniemy od ostrzenia sekatora. To jest jakiś zwykły sekator marketowy Luxtools. Warto posługiwać się ostrymi narzędziami, bo jak mamy tępe narzędzie, jak przycinamy gałązkę, to tak naprawdę ten sekator miażdży tą gałązkę, nie tnąc jej, więc narzędzia muszą być ostre. Jeśli sekator mamy już naostrzony, pamiętajcie, żeby przy każdej zmianie odmiany, w sensie, nie wiem, jak pobieracie zrazy z pierwszej odmiany, potem idziecie do drugiego drzewa, żeby zdezynfekować sekator. To jest naprawdę bardzo ważne, bo przy zdezynfekowanym sekatorze nie przenosicie tych wszystkich chorób w stylu, nie wiem, rak bakteryjny kory. Tak, więc warto to robić, a no wcale to nie jest dużo czasu, żeby zdezynfekować ten sekator. Ja użyję do dezynfekcji denaturatu. Po prostu za każdym razem ściereczką nasączoną denaturatem przecieramy ostrze i tutaj ten rowek sekatora. Teraz możemy przystąpić do pobierania zrazów. Chodźmy do interesującej nas odmiany. Jesteśmy przy drzewku odmiany Dabinet. To jest drzewko posadzone na podkładce M7 jesienią 2021 roku. I z niego pobierzemy zrazy do szczepienia w serii od zraza do cydru.
Bo to drzewko i tak wymaga przycięcia, rośnie dosyć dobrze, więc trzeba je przyciąć. Tutaj to odetniemy całe. Ja nie chcę gałęzi tutaj w miejscu. Także mamy jeden zraz. Przewodnik skrócimy trochę. Tutaj ten patyk to wytniemy cały. No to było dosyć intensywne cięcie, ale nie chcę mieć gałęzi 20 cm nad ziemią, bo nie są one potrzebne. W sensie chcę, żeby korona gdzieś na tej wysokości się stworzyła. Dodatkowo muszę to tutaj odgiąć i poprowadzić przy paliku i wyprostować, więc dlatego odciąłem wszystkie rozgałęzienia. Teraz sobie to przytnę na krótszą długość. No, od razu oznaczam sobie pobrane zrazy opaską, żeby potem nic się nie zgubiło. I takie zrazy lądują do woreczka strunowego. A jeszcze je obwiążę sznurkiem, żeby tutaj nic mi nie wypadło z tego, żeby potem było wiadomo, co jest co. I takie zrazy lądują do woreczka strunowego, a woreczek strunowy do lodówki.
I takie zrazy wkładamy do woreczka strunowego, najlepiej z jakimś namoczonym kawałkiem papieru toaletowego. I wkładamy do środka po to, żeby one miały trochę wilgoci, żeby nie wyschnęły. Ale znowu z wilgocią nie można przesadzić, po to, żeby one nie spleśniały.
I tak możemy przechowywać zrazy kilka miesięcy. O, ja będę przechowywał je około miesiąca, aż do momentu szczepienia. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku serii.